Wbijaj.
Brak tłumaczenia! Wyścig.
Jakieś wiki chyba jest.
O, fajnie.
Jakiś, no, wygląda. A tu mamy jakiś Grand Prix.
Grand Prix.
O, te, choinka!
Świąteczne jakieś, <laughs> świąteczne jakieś.
Last Christmas I give you my heart. I prezent.
Aha.
<laughs> To był mój prezent to dla ciebie.
Okej.
Da, no.
No dobra, teraz tego trzeba zatrzymać i
Dobra, dobra.
nie trafię. Janek, stój, muszę ci paczkę dostać.
<laughs>
Co tam jest?
<laughs> Od Mikołaja. <laughs>
O, o.
O kurwa.
Dobra, sam dostał.
O nie.
Sam sobie dostarczył.
Dobra.
Chciałem ściąć zakręt, żeby mnie nie dorwał.
Ciekawe, jak się ta mapa nazywa.
No.
<laughs> Jakiś Christmas, coś pewnie po chińsku albo po rusku. Nie, po rusku nie, bo by było.
Będę ma samo.
Po chińsku.
Tak.
Czekaj, bo to chyba jakaś formułka, bolid. Ten.
Co tu jest? Kurde, co tu jest?
Wąsko tak.
No właśnie tak.
Ty patrz, wesołe miasteczko, ten.
Okej.
Diabelski młyn się kręci. A nie, nie kręci się.
Jezus, dobra. Git.
No.
Skręcaj, kurwa.
Gonić go, trzeba go dupnąć.
Last Christmas I give you my heart. Pit stop.
Jest pusta, lecim.
Pit stop.
A. O.
A tam są chyba busy jakieś, mi się wydaje, chyba na pit stopie.
A? To jest to na drugi raz. Dobra.
Nie będę, sorry.
O, ale poszedł.
Kurde.
<laughs>
Walnąłem go w dupę, ale nie trochę to... No, u mnie walnąłem.
Aha.
Nie wiem. Nie. Dobrze go tam.
Dobra.
Tu.
Chciałem cię wypchać. No dobra, jak już bez zasad, to możemy się wszyscy bić.
Tak. Dokładnie. Nie no, pierwszego.
No proszę, proszę. No kurde.
Czekaj, bo Janek się sam bije.
Cio tam.
To są w ogóle inne zasady.
No.
<laughs> Janek ma inne zasady.
Tak. To jest coś tak.
A nie, ja tu w dobrej formie, bo ja ostatnio wyścigi w GTA robiłem.
Ale moc.
Piątce.
Ale moc, ale moc, ale moc.
<laughs> A nie, to Need for Speed.
O, żeż mordę, jak wydupił, ty.
Kurde, nie trafiłem. <laughs> Nie trafiłem.
A zaparkowałem na drugim aucie, nie?
Upsi.
Na dachu. <laughs> Także nieźle.
Okej, fajnie. To jeszcze raz powtóreczkę.
Bagi rampa, kurwa.
No sobie przód ma taki...
O.
Tak, ostry.
Przeszukamy sobie.
Tamten. Mhm.
Zatrzymałem ci kolegę, Damianek.
Dzięki.
Teraz po ciebie jedziemy.
Świąteczna mapka, a my się bijemy, no. Święta się nie bije.
Adam. Nie, Jezus.
Kurde! Myślałem, że mi w dupę wjedziesz.
Co się zatrzymał? Uderz mordę!
<laughs> Znowu.
Myślałem, że mi w dupę wjedziesz. Dobra.
Znowu takie sąsiadce, kurwa.
<laughs>
O kurde! O kurde!
Salto, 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 salto. O kurde.
No.
<laughs> Nie przewidziałem takiej sytuacji.
Cię wdupiają, ja pierdolę.
Mów za siebie.
Grubo.
Jezusku.
To było niebezpieczne. Prawo uderzyłem.
Nie skręca, Boże, z tym.
Dobra. Niu. O, jadą! Możesz w dupę.
A!
Aha, no nie, nie!
Damianek! No kuźwa.
Ła. Ty kurde. No ty.
Jak już wjeżdżasz, to...
No to tak.
A.
Hehe.
Hehe.
No ty.
Bijcie się tam.
Czy Damian? Czy tu?
O.
Kurde.
Zajebiście.
Boosting, no dobra, nie.
No nie, nie, nie. To jest takich.
Taki bez takich. No. Cyk. Idź.
Ładnie.
O kurde.
O, tam się wydupił chyba trochę.
<laughs>
Mazu.
W sumie lepiej chyba mi na tym wyszedłem. Bo widzę, że dogoniłem.
Oj!
Jezus, jak to ślizga, Boże.
Co ty zrobiłeś?
No to się fajnie biorę.
Poślizg pasem, nie wiem.
O kurde, ściana. Tu jest ściana! No, ty Holinder.
No jedź, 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 dawaj.
Ty cholero. <laughs>
Nie, Holinder.
Holinde? A, Holinde musi być, kurde.
Latający Holender to ja.
A.
O, mi to już nadganiają.
Jezus.
<laughs> Na styku.
No, jak pies.
O nie! Nie!
Jezus, a. Jakiś jest.
Co tu się dzieje?
Jest git, jest git. Jest dobrze.
Kurde, Janek!
No tak samo jak ty poleciałem, dosłownie. Dawaj.
Dobra, chodź. Trzeba go... No!
<laughs> Dobrze, zajebiście.
He.
<laughs> Jeszcze chodź tu.
Zajebiście, czekaj, czekaj, czekaj.
No ja z wami nie mogę, impostorzy 2025 roku, no.
Czekać, zaraz, czekać, czekać, kurde.
<laughs> Ja pierdzielę.
Dawaj, jedziemy. Jeszcze na okrążenie będzie, więc spoko.
Nie no, jeszcze go... O nie!
O kurde.
No, kurde.
<laughs> No skręca się, no nie podjeżdżaj mi tak, no.
No skręcałem, tylko mnie ten, chyba mnie maską ten ściągnąłeś. Muszę zobaczyć, co się stało
No.
Git.
na... No ale to jak jeszcze dogonimy.
Patrz to.
Dobra. Dam radę.
Jeszcze na luzie. No, cyk, cyk. Cyk, cyk, pyk, pyk. Pyk, pyk.
Po prostu z gaz odejmujesz i jedziemy. Dobra, najlepiej byś wziął boosta właśnie.
No już biorę. Chodź.
Kurde, gonią.
Masz mojego.
No.
Co tam? Psadzają.
Dobra.
Albo i nie. A nie, teraz złapałeś.
Doganiamy. No dobrze, dobrze, dobrze.
No dogonicie, na luzie.
Nie ma tragedii, doganiamy.
Janek, dawaj dupę.
No weź się.
No wezmę.
Co weź.
Oj.
Oj.
Dobra. Nie jest źle.
Jest dobrze. Już go praktycznie mamy.
Mhm.
O, jest.
Ło. Ale wjazd.
No, gaz, no.
Dobra.
Macie mnie, kurde. Lipa. W samym metę pewnie.
No.
Tak, w samym metę.
Aha. Zjechałeś?
Aha. Uwaga, Janek! Oj.
Jezus, dobra.
Nie no, jeszcze jest okej.
Bardziej tutaj, bo ktoś przegoni.
No.
Kto?
Janek?
Może.
Janowski? No, Janowski będzie miał.
Janek ostatni.
Lecę, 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 lecę.
A! A! O!
A ty? Jest!
Haha!
Dobra.
Tak. Je.
Titanium z Xboxa One.
O.
<laughs> Mokre na wierzch. O, RTX, kurde.
Widzę fajne rzeczy. Widzę wąski przejazd.
Ta, pan.
I widzę mokrą nawierzchnię.
Dojazdowa, dojazdowa! Dobra.
I widzę wyrównywanie, no nie. Nie. Nie, o.
Opa, dobra, git.
O, o.
Zaklinowaliśmy się.
O! Co to jest?
Co to? Kara?
Lecimy.
Piu, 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 piu.
Okej.
Czy powinniśmy jechać tyłem czy przodem?
Gęsiego.
Wiem. Myślę, że tyłem.
Tyłem, no.
Oj, oj. Oj. Oj.
Byłoby lepiej, no. <laughs> Szybciej na pewno.
No.
Ale dobra, jedziemy, no. Oj, dobra, nie, zjeżdżam na lewo.
Ja.
Czekaj, bo ci Janek w bagażniku jedzie aktualnie.
Oj, tak.
No. No.
Emocje jak na grzybobranie normalnie, no.
Tak.
Zostaw tego Damianka, no.
Ty masz szlak.
Czy maśle?
Chyba mu humor, taki kolor niezbyt.
Mhm.
Borowik, ja cię dupię. Dobra, cyk, jedziemy.
Nie rozpędził
No nie
Ja pitole wreszcie,
się.
wychodź, nie wychodź, nie wychodź, dua.
ty.
Dobra. Cyk.
Ty.
Chodź, dobra, dawaj, cyk.
Dobra, co mamy?
<laughs> Jedziemy, dawaj. Jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Jedziemy.
Dobra, dawaj, cyk, okej.
Dobra.
Monster Truck.
Nie! Dobra! Nie! O nie!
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 O, o!
<laughs>
Bagi. Nie.
Ale mnie cofnęło.
O, o. Pa. Było. Nie!
O nie.
Pa.
Dobra, coś wypadło.
A.
Nie, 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 nie.
Oho.
O tam. Się ktoś.
Nieźle.
No i papa, mówię mapce.
Patki. Papatki. No nie, no też, no kuźwa.
Nie doleciałeś czy wypadłeś?
Wypadłem.
Mhm. No to się rozpiąć też między innymi.
Jadę, ja pier, papier, ja pier, pier.
Słuchaj, no jak jeszcze dzisiaj nic nie wygrał, to niech mógłby wygrać coś.
<laughs> Nie, nie, raz wygrałem, raz wygrałem, raz wygrałem.
O.
Udało się raz.
No dobra.
Kurde, nie!
To może jeszcze raz wygrać.
No.
No to ten na razie nie wygram, bo spadłem.
Kurczę, tu dwa okrążenia są, to jest najgorsze.
No.
AD, AD, kurwa, za dużo ich.
Dobrze, nie trzy.
Mogą być trzy, no.
A.
Zawsze mogliśmy mieć gorszy samochód, autobus, czy jakiś
No.
Tak.
A.
ciężarówkę. Mambę.
Mam no. Skitu.
Chociaż mamba by tu nie...
Ja pier, papier, ale mi skoko.
Myślałem, że o nie.
Dobra.
<laughs> No to mamy gorszy pojazd.
O, mówiłeś!
<laughs> Nie macie mi za co dziękować.
Okej.
No ale moc ma.
Co ja, czemu mnie to nie dziwi, że są wąskie przejazdy, przecież to jest Xbox.
No.
Jak dałem na mapki na konsoli, to tylko były, no.
A muszę być wąskie.
O kurde, ale bym wypadł.
Nie. Ja właśnie też. Ja pitole. O, ogień.
O.
Prościutko.
No.
O, pany.
O,
To.
Druga strona.
o kurde.
Oj.
No jakie fajne.
O, okej. O nie, Mazu. <laughs>
<laughs>
Na siebie spadłem.
Dobra, witamy, drugie okrążenie.
O, to git, okej.
No to nie jest jeszcze aż tak źle, no.
Fuck.
Tak, tak. Właśnie ja też zajebiście.
Czemu tu jest kuźwa bus?
Nie wiem. Jak się dowiesz, to daj znać.
Okej. O. I odpie. Śleci.
A, mówisz? <laughs> Dobra, dobra, no, no.
<laughs> O nie! Kurde.
No, trzeba, wiesz. O! Oj.
Wypadłeś?
No, z dziurki wpadły mi chuj. Nie zatrzymało.
Oj.
A tam jedziesz ładnie.
No.
Tyłem?
No.
Tyłem, tyłem, no.
No, dobra, okej.
Raz bym prawie wypadł, no. Raz. Potencjał jest na tył, no to...
No, szybko.
To lepiej. <laughs> To lepiej tą postać w środku. Nie wiem, co zrobić.
<laughs> Tak. Wsteku. Na wsteku, cyk. Nie.
Łatwe na steku.
Tak.
Dobra. No tam ciśnie.
Orzesz w mordę, orzesz w mordę.
O kurde, ale prawie wypadłem.
Ogień.
No.
Dobra.
No i wypadłem.
O.
Dunem.
O nie.
Za bardzo mnie lewo, prawo skręciło.
No, pierwsze miejsce. Mhm.
No, podbił mnie! Teraz mnie podbiło. No, dobra, Damianek ma zwycięstwo.
O, mnie też podbiło teraz. A dobra, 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 dobra. Oj, podbija, podbija, no.
Tak.
Ustaw się dobrze. Nie w ten sposób. <laughs>
Możesz wypaść, Damianek.
No wypadłem właśnie. A dobra, już. Ustawiony i ogień.
No co jest? Pierwsze okrążenie za pierwszym razem, a
No nie gadaj, że... Ja dupie, nie mogę. Tak samo nie mogę teraz.
Damianek Nie, dobra, nie było tematu.
No i meta.
No co jest tym gównem, no.
Co?
Nie mogę, no. Jak to jest możliwe? Pierwsze okrążenie. Dobra, w końcu.
Aj. Kurde. O no no.
<laughs> Znaczy, <laughs> nie mam pojęcia, jak ja nie wypadłem. O nie!
Dobra.
Janek, mam nadzieję, że zdąży. A nie, może się O.
Dobra.
Dobra, zatrzymałem się.
Dobra.